Wyraźne czytanie zapewnia nasz sponsor, Kodano Optyk, właściciel polskiej sieci salonów optycznych i sklepu internetowego kodano.pl. A dziś, cytując klasyka, możemy powiedzieć: oto nadejszła wiekopomna chwila.
Tak, do kin trafił Avatar 2 Istota wody.
Tak, 13 lat musieliśmy czekać na kontynuację, bo w końcu w 2009 roku wyszedł Avatar. Film no, mega przebojowy, największy przychód, jeżeli chodzi o światowy box office, 2 miliardy 700 tysięcy dolarów. Chociaż gdyby tak zliczyć, to pewnie z milion razy był wyświetlany w kinach od tego momentu.
No właśnie chciałam to powiedzieć, <laughs> że to było akurat... No teraz się z Titanikiem ściga, nie?
Tak, Titanic też wraca w lutym.
Tak, kolejny raz. Więc oni tak się ścigają. Kto więcej raz będzie w kinie, kto więcej zarobi na sentymentach.
Tak, to ma sens, oczywiście. No, zacząć o Awatarze 2 możemy tylko cofając się do samego początku, czyli Avatar 1. Czym ten film był, jakie wrażenia zrobił, jakie na nas wywarł wrażenia. 2009 rok, rewolucja, jeżeli chodzi o kino, rewolucja, jeżeli chodzi o 3D. No i jakie są wrażenia twoje?
No ja jestem zachwycona. No ja jestem prostym człowiekiem, mnie w sumie łatwo zadowolić, jeśli chodzi o kino. Więc tak samo jak pierwszy film mega mi się podobał, robił wrażenie, no to 3D to było niesamowite, coś wow, to było takie chyba w ogóle wejście w 3D, prawda? W kinach.
Może nie tyle wejście, ale to był jeden z takich niewielu wyjątków, które pokazywały, co można z tym 3D zrobić.
<clears throat> Ale takie, no właśnie i teraz no nie do końca mogę porównać 3D pierwszej i drugiej części, bo byliśmy na 2D i muszę wrócić do kina na 3D, ale wrażenia były niesamowite, naprawdę.
Ale mówimy teraz o pierwszym Awatarze. Także cofnij się w czasie. Cofnij się w czasie. Jakie były twoje wrażenia po pierwszym Awatarze?
No już powiedziałam, no było to...
Czy pod wrażeniem byłaś generalnie?
Tak, no byłam pod wrażeniem, tak, no bo 3D no to nie było coś, co się na co dzień w domu ma, tak, chociaż potem weszło 3D i zostało totalnie zbombardowane i nie przyjęło się w ogóle. Ale to 3D w kinie jest niesamowite, zwłaszcza jak jest ten wielki, wielki, gigantyczny ekran, to już w ogóle to jest coś niesamowitego.
Tak, no ja pamiętam pierwsze wrażenia już po tych pierwszych kroplach tam cieczy wody unoszących się, kiedy one tuż przed okularami, przed oczami latały, to było coś naprawdę fajnego. Natomiast no, przyznać też trzeba, i nie będzie to tajemnica Poliszynela, że Avatar nie jest filmem jednak stojącym na spektakularnej, robiącej wrażenie fabule, bo to jest film stojący na efektach wizualnych, na wizualizacji, natomiast fabuła już w pierwszej części była oklepana do granic możliwości, czyli rasowy schemat z Pocahontas.
Tak, pierwszy Avatar to jest rodem właśnie Pocahontas, ale mi się bardzo podoba. Ja lubię historię Pocahontas, ona jest taka prawdziwa, taka ładna, po prostu historia duża, dająca dużo do myślenia, tak? Więc ta pierwsza jest Okej.
Tak, no mnie urzekły przede wszystkim widoki w tym pierwszym Awatarze.
Mimo że schematyczna.
Pamiętam jak dziś po raz pierwszy zobaczyć Pandorę, to był widok zapierający dech w piersi. To była jednak prawdziwa rewolucja w kinie. No i też może to wpłynie troszeczkę na nasz odbiór drugiej części, która już taką rewolucją w kinie, no umówmy się, nie jest. Bo jakkolwiek widać, że te efekty zostały dalej rozwinięte i że są naprawdę zachwycające. Ba, ja nawet się dopatrzyłem tam szczegółów, detali, które wcześniej nigdy nie były pokazywane.
A może były, tylko wtedy nie zwracałeś uwagi.
Na takie rzeczy ja zawsze zwracam uwagę.
A.
Chodzi o sutki Navi. Generalnie tam co jakiś czas gdzieś tam przemykają, czyli to już nie są takie zwykłe smerfy, czy też Mystic z X-Men, gdzie po prostu mamy bryłę humanoidalną, pozbawioną, no, można to powiedzieć, naturalnych części ciała, tak? <laughs> Natomiast tutaj już ewidentnie było widać tę ciągotę w kierunku realizmu, żeby jak najlepiej to wszystko pokazać. No dobrze, Avatar 2, film, o którym mówi się już od miesięcy bardzo wiele, film, który był nagrywany jednocześnie z trzecią częścią i jest ustalenie, że muszą obie te części zarobić po 2 miliardy dolarów, żeby powstały kolejne.
Po 2 miliardy?
Po 2 miliardy.
To ten przez 13 lat zarabiał 2 miliardy.
No tak, ale teraz mogą częściej puszczać w kinie. Wiesz, co 2 miesiące powrót Awatara do kin.
No co 2 miesiące to nie przejdzie. No raz w roku to może tak.
<laughs>
Powiedzmy na święta, czy tam na jakieś tam walentynki.
No jakby nie patrzeć, początki dla Awatara 2 nie są jakieś spektakularnie dobre, bo nie zaliczył tak dobrego startu, jak miał zaliczyć, ale zostawmy to. Skupmy się przede wszystkim na tym widowisku, czyli zacznijmy, od czego zaczniemy? A zacznijmy może od fabuły, tak?
Od fabuły. No, przybliż ładnie, bo ja zaraz zaspoiluję wszystko.
Dobrze, to postaram się nie zaspoilerować wszystkiego, czyli fabuła polega na tym, że jesteśmy w przyszłości, czyli kilkanaście lat po zakończeniu części pierwszej, kiedy Jake oraz Neytiri są już rodziną, dorobili się potomstwa, no i w zasadzie żyją sobie bardzo szczęśliwie w tej sielankowej otoczce, te góry dryfujące sobie na niebie, te wodospady spływające, tak, niekończące się połacie lasu, zieleni.
Las.
No jak to bywa, ta sielanka musi zostać przerwana, zdeptana przez buciory kolejnych ludzi, którzy na nowo wracają na Pandorę, bo mają tutaj ukryty, no chociaż nie tak ukryty, jawny cel.
Z nieba. Znaczy oni cały czas ją kolonizują, tak? Ale pojawia się nowa ekipa, która tak tutaj...
Ale teraz mają jawny cel. Tak. I cel jest bardzo prosty, bardzo jednoznaczny. No i też wraca pewien stary bohater. No tutaj można powiedzieć, czarny charakter nie jest wielkim zaskoczeniem dla nikogo, bo wraca czarny charakter części pierwszej, czyli Quaritch. Quaritch, który zginął, ale dlaczego wrócił? Obejrzycie, to się dowiecie. Fabuła prosta jak budowa cepa.
Budowa cepa. Aczkolwiek budowa cepa jest prostsza, bo tutaj jednak są wątki, które trochę odskakują od tych schematów.
No bo to budował cepa taki gość jak ja, który nawet cepa mógłby odwrotnie zbudować.
Więc zdarza się.
No tak, no. <laughs> No ta część jest no niestety schematyczna, ale to ja się tego spodziewałam, tak?
No po pierwszej każdy się chyba tego spodziewał.
<clears throat> No nie spodziewałam się, że nagle wyskoczą tutaj z czymś unikatowym, czymś, co naprawdę zaprze dech w piersi, tak? Tutaj zostało jednak postawione wszystko znowu na te efekty wizualne, na przedstawienie tego świata, bo mamy tutaj do czynienia z nowym fragmentem, nowym miejscem na Pandorze, czyli tutaj wokół wody się wszystko skupia, tak jak sam tytuł mówi, tak? Więc mamy tutaj podwodny świat, którego ja nienawidzę, nie lubię oglądać, nudzi mnie niebożebnie, ale tutaj byłam zachwycona i po prostu przez całą 1/3 filmu byłam, tak oglądałam, <gasps> normalnie jak rybka z otwartą buzią, byłam zachwycona i się nie nudziłam.
Czyli dostosowałaś się do klimatu.
Tak, zastosowałam się do klimatu, tak, i ja jestem zachwycona, chociaż takie rzeczy mnie nudzą, tutaj mnie nie znudziły, więc ja jestem tutaj och i ach.
Woda, no to jak rybka. No tak, no pierwszy Avatar też, umówmy się, nie stał fabułą. To była schematyczna, bardzo prostoliniowa fabuła wrzucona na tło niesamowitego świata i to ten świat budował cały klimat. Ten świat miał zaprzeć dech w piersi, ten świat miał zachwycić, on miał sprawić, że nie odejdziesz od ekranu choćby na chwilę. Natomiast wydaje mi się, że choć druga część robi to jeszcze lepiej i jeszcze bardziej pokazuje ten wspaniały świat, ogrom tego świata, jeszcze bardziej skupia się na detalach i pokazuje, jak ten świat wspaniale ze sobą współistnieje, współgra, że tam wszystko tak naprawdę działa w harmonii, jest piękne, to jednak nie było to już tak zaskakujące i nowatorskie, żebym mógł się przez te 3 <clears throat> godziny tym zachwycać, przyznaję.
Ja się zachwycałam.
Miałem takie wrażenie, że Avatar 2 nie jest tyle częścią kolejną, powiedzmy to, osobną historią, tylko takim
Rozpoczęciem nowej serii, tak jakby.
tak, rozpoczęciem nowej serii, ale takim rozwijającym, a nie dającym wiele nowego. O, tak bym to powiedział.
Tak jakby był wstępem do jakiejś głównej historii. Taki wstęp, taki wiecie, nie? Prolog.
To czy mówimy o innych rzeczach, ale dobra, bo ja mówię ogólnie o tempie i o tym, co ten świat pokazuje i ten świat nie pokazuje tak naprawdę niczego nowego, tylko gdzieś tam po prostu przeciąga granice, tak?
<laughs> Aha, no to przepraszam. No tak. Aha.
Fabularnie, no tak jak ty powiedziałaś, to jest wstęp do większej historii, co moim zdaniem bardzo samemu Awatarowi 2 nie służy, bo przez to jest on fabularnie i na podstawie kreacji bohaterów <clears throat> miałki, po prostu miałki.
Nie. Niedopracowane. No tak, bo no, skoro oni sobie wymyślili kilka filmów, no to wiadomo, że pewne wątki zostały otwarte i nie zostały zamknięte, tak? Bo jest na nie czas w kolejnych filmach, ale wydaje mi się, że powinno być tak, tak fabuła powinna być skonstruowana, żeby jednak...
Część wątków została zamknięta tutaj.
Tak, żeby była zamknięta, żeby była logiczna, żeby od początku było wiadomo, jak to się rozwinie i jak to się zakończy, ten wątek, a potem powiedzmy rozwinięcie tego wątku. No kurczę, no nie wiem, jak mam to powiedzieć, żeby to było zrozumiałe.
Tak jak w książkach. Jeżeli tworzysz książkę, zróbmy tutaj przykład najbardziej sztampowy dla naszego kanału Harry Potter. Jeżeli tworzysz książkę, która opowiada o 7 latach walki z Voldemortem, to i tak każda część powinna skupić się na jakimś wątku, który zostaje zamknięty.
Być zamkniętą całością w pewien sposób.
Wątek kamienia <clears throat> filozoficznego kończy się w kamieniu filozoficznym, tak samo jak wątek komnaty w komnacie tajemnic. Nie jest to przeciągane na 5 książek i nie czytamy 5 książek, w których kompletnie nic się nie dzieje, a wątki są tylko dalej rozgrzebywane.
To musi mieć jakieś konkluzje. Każda historia składa się z kilku, kilkunastu wątków. Niektóre powinny być rozwijane, nowe powinny dochodzić, a niektóre stare powinny być zamykane. Ja mam wrażenie, że jeżeli chodzi o wątki, które zostały w Awatarze 2 zamknięte, to możemy wskazać może jeden, góra dwa wątki i to takie bardzo, bardzo dalekoplanowe, powiedzmy to.
Owszem. <clears throat> Ale to też szkodzi tak samo bohaterom, tak? Bo żaden z tych bohaterów nie został w pełni dobrze wykreowany. Mamy tu dwie postacie, o których, no jest to Kiri i... nie pamiętam imienia jego.
No właśnie.
<clears throat> Noak, przepraszam, tak. To jest Noak, to jest jeden z synów Majake'a. No te dwie postacie zostały jakoś...
Nie, nie ma Jake'a. Majek to był tylko dla Neytiri. Jake'a.
Oj tam, Jake'a, no dobrze.
No co, chciałabyś takiego Jake'a, takiego Sama Worthingtona, a nie takiego mnie.
Majek... No tak, takiego niebieskiego, no bardzo.
Mogę się przemalować dla ciebie.
<clears throat> No to się przemaluj, od dzisiaj się będziesz malował.
No i będziesz mówiła na mnie Smurf.
Tak. <laughs> Nie, ma Jake. Ma Daniel, o.
Okej.
Tak, więc w każdym razie przez te rozpoczynane wątki niedokończone ucierpiały postacie, które nie zostały tak naprawdę w żaden sposób nam pokazane, tak? Bo one są rozpoczęte jakby, pokazanie ich osobowości i są porzucone. Niby są te relacje, to też ma wpływ od razu na relacje międzypostaciowe, między postaciami, które też są nijakie, bo one są zapoczątkowane. I tam żadnej głębi nie ma tak naprawdę. I to wszystko jest takie rozgrzebane i porzucone jak zabawki w piaskownicy przez dziecko.
Znaczy, mówiąc o głębi, ja nie mogę się tutaj nie odnieść do takiego stwierdzenia nomen omen, jedyna głębia, jaka w tym filmie jest, to jest głębia tego przestworu wody, niezgłębionego <laughs> oceanu, morza, czy cokolwiek to jest. Natomiast jeżeli ja mam się wypowiedzieć o bohaterach, to powiedziałbym, że ich największą wadą jest ich płytkość. Oni są po prostu płascy jak kartka papieru, zero-jedynkowi.
No tak, bo nie są rozwinięci, nie są napisani.
To są bohaterowie, którzy służą tylko do tego, żeby wypowiedzieć swoje kwestie. Największe rozczarowanie to jest w ogóle relacja Neytiri z Jake'iem, której tak naprawdę w tym filmie nie ma. Mam wrażenie, że oni dla siebie są wzajemnie takimi... Powiem tak, nie wiem, co ich trzyma ze sobą.
Dzieci.
Zmienia się bardzo dużo w życiu, ale nie wpływa to w żaden sposób na ich relacje, co wydaje mi się no, kompletnie oderwane od rzeczywistości. Z drugiej strony też ci bohaterowie mają jeden punkt, na którym są sfokusowani i tylko o tym punkcie myślą, tak? Tak jak tutaj Neytiri, zabić wroga, zabić wroga i tylko prychać przez cały film i zabić wroga, zabić wroga.
A ma Jake co na to? Nie możemy, bo wszyscy będą wkoło cierpieć, no.
I to jest w zasadzie cała fabuła tych postaci, cała ich relacja i cały sens ich istnienia w tym filmie, a to są główni bohaterowie. Chociaż oni tutaj ustępują pierwszeństwa dzieciom.
No ale... Tak, dzieci, bo mi się wydaje, że jednak <clears throat> cały film skupia się na pokazaniu nowej lokacji, na aklimatyzacji tej naszej rodzinki w tym nowym miejscu i na relacjach rodzinnych, tak głównie bardziej właśnie na dzieciach, tak? Na dzieci, jak one sobie radzą w całej tej sytuacji. No ale głównie w sumie dwójka, bo z czwórki dzieci tak naprawdę najbardziej nakreśleni jest dwoje, jest Kiri i Noak, tak? Dobrze mówiłam.
Nie pamiętam jego imienia.
Tak mi się wydaje, że on się nazywał Noak, no. Średni syn, drugi syn, no nieważne.
No ci... Tak?
W każdym razie, no oni są najlepiej nakreśleni, tak? Historia Kiri chyba jest najciekawsza z tego całego filmu, bo tak naprawdę ona nie jest i...
Mhm.
No dobra.
No, nie zdradzamy tutaj.
Nie chcę, <laughs> no właśnie nie chcę.
Jest to postać ciekawie rozwinięta, ciekawie zaznaczona, aczkolwiek też jeżeli
Tak. Dobrze, w ciekawym kierunku się rozwija.
pogrzebać w tym, kto tę postać gra, to tak naprawdę mamy odpowiedź czarno na białym.
Ale nikt nie wie, kto tę postać gra.
Ktoś może po samym głosie rozpoznać. Ewentualnie napisy końcowe też są w kinach.
Ja po głosie nie rozpoznaję. No a kto siedzi na napisach i czyta, kto kogo gra?
Ja?
Postać Noaka też jest dla mnie ciekawą, bo on przedstawia fajną formę takiego odludka trochę w sumie, nie? I który nawiązuje pewną relację, która dla mnie w tym filmie jest świetnie zbudowana. To chyba najlepiej zbudowana relacja właśnie Noaka z pewną postacią w całym filmie. Najlepiej jest tutaj największa głębia, najwięcej tutaj emocji jest w tym, przynajmniej tak mi się wydaje.
Tak, no.
I to jest plus tego filmu, tak? Który jest takim światełkiem w tunelu, o.
Jeżeli chodzi o emocje w tym filmie, to ja muszę się jeszcze odnieść, wrócić troszeczkę do bohaterów, do tego, że dla mnie ci bohaterowie byli tak płytcy, tak nijacy, że żaden z tych bohaterów na mnie nie wywarł żadnego wrażenia. Żaden z tych bohaterów nie sprawił, że bałem się o niego, kibicowałem mu. Dochodzimy do finału, który jest jaki jest i szczerze mówiąc w dobrze skrojonym filmie, w dobrym widowisku ja czułbym, że mam złamane serce, natomiast tutaj to po mnie spłynęło jak po kaczce, okej, wzruszyłem ramionami, nie zrobiło to na mnie żadnego wrażenia. Co gorsze, kiedy pomyślę, że mogłoby to dotyczyć kogokolwiek innego, również nie wywarłoby to na mnie żadnego wrażenia. Tak letni są dla mnie ci bohaterowie, tak nierzeczywiste i płytkie są te ich relacje. Ja nie widzę tych relacji. One się zmieniają jak w kalejdoskopie. Kiedy trzeba zmienić podejście do kogoś, to się to zmienia o 180 stopni. Od takiego, że nie widzę cię do o, widzę cię, teraz cię widzę, bo teraz w końcu nie mam nic innego, na co mogę patrzeć, tak?
Nic mi nie przesłania.
I to było dla mnie straszne. Jeżeli chodzi o konstrukcję bohaterów, to tutaj najciekawszy dla mnie wydaje się Quaritch, któremu dodano głębi jednak w tej części, takiej cechy, która rzadko bywa łączona z negatywnymi bohaterami.
No, ale to jest takie, wiesz, takie tknienie, ja bym to nazwała takim spontanem, takim, no nie wiem w sumie. No,
Nie, mi się to podobało. Ja uważam, że to jest jedna z lepszych rzeczy w tym filmie.
znaczy cała jego postać w ogóle jest mega schematyczna, rodem z bajek wyjęta i z takich filmów niszowych, ale <laughs> no aż tak nie przesadzajmy.
No tak. Cecha główna Awatara.
No.
No Awatar jest najbardziej schematyczną rzeczą, jaka może być, bo wszyscy pomyśleli, że po co będziemy inwestować w dobry scenariusz, wystarczą nam piękne widoczki.
Chodzi o jego... No ale taki ma być awatar.
No.
Awatar efektami wizualnymi stoi, a nie fabułą. No to jest taka prawda.
No, ale chcieliśmy jeszcze, pamiętam, że chcieliśmy poruszyć wątek ekologiczny, tak?
Tak.
Ekologiczny. Co warto poruszyć, tak, taka mała wzmianka o tym.
No tutaj... No tak. Ja uważam, że generalnie z wątkiem ekologicznym też tutaj film trafia na bardzo podatny grunt, bo dzisiaj jesteśmy bardziej świadomi, a przynajmniej zdajemy się być bardziej świadomi.
Dzięki internetowi.
Tak. Jaka jest ta rola przyrody, czy jak wpływamy na ekologię, na przyrodę, na całą planetę. No i o ile pierwsza część mogła trafić z tym tematem troszeczkę za szybko, bo jeszcze wtedy nikt o tym nie myślał, o tyle druga część, no w to mi graj dla aktywistów, wydaje mi się fajne, ale z drugiej strony zbyt, wydaje mi się, zbyt mocno zbudowane na rzeczywistości, wiesz?
Kontrastujące? Znaczy dla mnie to jest super było, że było to zbudowane na rzeczywistości, bo niektórzy nie zdają sobie sprawy z tego, co się dzieje na świecie, bo to praktycznie było przeniesienie 1 do 1, tak? Z tego, co się dzieje w rzeczywistości właśnie do filmu.
Tak.
I to jest takie, nie wiem, mi się wydaje, że to otwiera oczy. Przynajmniej mi otwiera, znaczy ja wiedziałam, że coś takiego się dzieje, tak? Ale jak to się widzi, bo ja nie oglądam tego typu rzeczy, bo mnie to strasznie smuci, ale jak mi to podają już w filmie i mam to już przed oczami, to jakoś tak mnie strasznie to porusza.
Niby tak, ale z drugiej strony dla mnie ta drastyczność i to pokazywanie tak bezpośrednie bardzo, bardzo kontrastuje właśnie z filmem.
No nie niby tak, ja wiem, że mnie to porusza, no.
Z filmem, który nie ma żadnej głębi, a tu nagle wchodzimy z takim mocnym, proekologicznym przekazem.
Tak, to no. Tak.
No jest to bardzo wyraziście zaznaczone i miałem takie wrażenie, że tak naprawdę w jednym filmie oglądam trzy różne rzeczy.
Trochę tak kontrastowało bardzo.
Z jednej strony manifest ekologiczny, z drugiej strony oglądam wspaniały film przyrodniczy, aczkolwiek dla mnie za długi, bo filmy przyrodnicze zwykłem oglądać trwające do godziny, a nie trzy. No i trzecia rzecz, czyli katastrofalna, schematyczna fabuła, gdzie tam może są jakieś punkty jaśniejsze i postaci jaśniejsze, ale ogólnie zostało to tylko rozgrzebane i porzucone jak, nie wiem, jak jakieś truchło na piachu i tylko sępy patrzą, kiedy można zjeść, kiedy wystarczająco zepsute.
Czyli ogólnie tobie się to średnio podobało. Bardziej na nie.
Jeżeli chodzi o fabułę, podobało mi się na pewno mniej niż Avatar 1. Jeżeli chodzi o łopatologiczne wbijanie manifestów ekologicznych, to też to było dla mnie bardziej łopatologiczne niż w części pierwszej nawet.
Ale no to musi takie być.
Natomiast dochodzimy teraz do największej zalety tego filmu, czyli efekty wizualne. To, jak ten świat został zbudowany.
No tak, znaczy ja powiem ci tak, ja dzielę filmy na różne kategorie. Idąc powiedzmy na film typu Avatar, ja jestem nastawiona, że skupiam się tutaj na efektach wizualnych. Że fabuła to jest drugorzędna sprawa, fabuła, która musi być, żeby pokazać to, co oni chcieli pokazać. Bo na przykład idąc na taką Incepcję, wiem, że ja nie będę się skupiać na efektach wizualnych, chociaż to są też niesamowite, ale bardziej skupiam się na fabule, bo ten film robi fabuła, tak?
No są.
Jeden film robią efekty wizualne, inne filmy robią fabułę, a jeszcze inny film robią tylko granie na emocjach, tak? Chamskie granie na emocjach.
Tak.
I choćby efekty były do dupy, choćby fabuła sama była do dupy, ale jak to wszystko jest razem z muzyką, grą aktorską i to wszystko jest tak skonstruowane, że też cię chwyci za serce. Więc to są też różne rodzaje filmów, na które też trzeba, no może nie trzeba, bo nie każę ci. Ja na to zwracam uwagę.
Dziękuję.
<laughs> Więc idąc na różne filmy do kina, wiem, na coś nastawiać, na czym się skupić i co można wybaczyć, co mogę wybaczyć ja.
Wymieniłaś tutaj kilka cech różnicujących film. Natomiast dla mnie fabuła idzie w parze z dobrą grą aktorską. Tutaj nie było ani dobrej fabuły, ani wyróżniającej się gry aktorskiej.
Znaczy dla mnie gra aktorska nie pozostawia żadnych tam...
Bywało lepiej, gorzej, ale robi to na tobie takie wrażenie, jak na przykład gra aktorska, choćby pierwszy z brzegu Ród Smoka, gdzie po prostu patrzyłaś, idzie dziadek przez salę i ty po prostu masz łzy w oczach, bo cię ta scena rozwala, bo niesie ona ze sobą taką dawkę emocji, niesie ze sobą tak mocny przekaz, a tutaj masz aktorów, którzy zagrali swoje role, wypowiedzieli swoje kwestie, posyczeli na siebie, pocharkali, do widzenia.
No ale są... No ale też tutaj nie masz bezpośrednio aktorów, tak? Ja nie jestem w stanie patrzeć jakoś tak... No nie wiem. Jakoś tak nie jestem ci...
Ale spójrz na Jima Carreya i Grincha. Tam też teoretycznie nie był aktor, ale widziałaś Carreya.
Jezu, ale oni... Czyli rozumiem, że jeśli aktor nie ma charakterystycznej twarzy, która naprawdę jest mega zarąbiście wyposażona w mimikę niesamowitą, to znaczy, że już jest B.
Nie. Nie chodzi o mimikę,
Nie, ja nie mam nic do zarzucenia aktorom w tym filmie, po prostu.
znaczy nie chodzi o mimikę, tylko chodzi o sposób grania i tutaj też muszę to nadmienić, wcześniej to nie padło. Natomiast o ile pierwsza część Awatara, ja miałem takie wrażenie, gdzieś tam zbija ze sobą dwa światy, czyli świat ludzki i świat Pandory i widać tutaj te ścierające się dwie kultury. Tak tutaj miałem wrażenie, że te wszystkie kultury są bardzo takie ludzkie. Nawet dzieci zachowywały się w taki typowo ludzki sposób. <clears throat> Zabrakło mi jakichś takich, nie tylko, ogólnie, nawet z tamtej wioski nadmorskiej również, że ta młodzież to żywcem wyjęta po prostu z naszego rzeczywistego świata, tak?
Ale dzieci Jake'a.
Są jakieś gnojki, które znęcają się nad innymi?
Wiesz co, szczerze powiem, że nie jestem w stanie sobie przypomnieć tych...
Są. Jest gdzieś tam zazdrość, próba gdzieś tam wystyknięcia kogoś na dudka jest.
Znaczy...
Zabrakło mi może jakichś takich tradycji czy sposobu zachowania, wiesz?
No bo tego, na tym się fabuła nie skupiała w ogóle. W ogóle nie poznajemy, że tak powiem, jakiejś głębszej historii tego plemienia, do którego przychodzimy, tylko po prostu jak oni na co dzień żyją, tak?
Kompletnie porzucili to.
I oni ich przystosowują do tego życia na co dzień. I jakichś tam głębszych spraw nie było po prostu.
Ale nawet stawiając to w kontraście Ziemian, masz różnych ludzi, masz zupełnie różne kultury, zupełnie inaczej ty zachowujesz się jako Europejka, zupełnie inaczej zachowuje się Japończyk, zupełnie inaczej zachowuje się ludność arabska. Masz te kultury, z których widać ten kontrast, widać, że gdybyśmy stanęli obok siebie, to jednak te różnice są bardzo mocno zauważalne. Natomiast w Awatarze miałem wrażenie, że spotykają się trzy kultury, dwie tam powiedzmy nacje pandorskie plus jeszcze człowiecza. I tak naprawdę wszystko to jest takie bardzo, bardzo ludzkie. W pierwszej części to tak mnie nie biło po oczach. Może dlatego, że Jake dopiero wchodził do tego świata i było widać raczej, jak on od tego odstaje, a tutaj właśnie tego odstawania mi zabrakło. Na jakiejkolwiek płaszczyźnie.
Może, wiesz co, nie skupiłam się jakoś na tym, jakoś tak nie jestem w stanie powiedzieć nic ciekawego na ten temat.
No tak, no przyznać trzeba, że efekty wizualne są przepiękne, niesamowite i ten film robią efekty wizualne CGI niesamowicie przedstawione morskie odmęty w bardzo rzeczywisty, realny sposób.
Tak, ja jestem w stanie uwierzyć, że coś takiego mogłoby istnieć. Nie było takiego poczucia mech, ale komputerowe, ale to kupa. Nie podoba mi się to.
O!
Ja jestem w stanie uwierzyć, że <clears throat> te stworzenia, które były pokazane, właśnie te podwodne, mogłyby istnieć. I fajnie by było, gdyby istniały, bo naprawdę były niesamowite.
Pięknie zostało to przedstawione. Naprawdę uważam, że jeżeli chodzi o to, jak to wszystko wygląda, to jest to mistrzostwo świata, nie wiem, multiversum, wszechświata, coś niesamowitego. Takie filmy chce się oglądać, ale powiedziałeś, że nie było tam widać efektów specjalnych, więc tutaj muszę zrobić takie jedno mech.
Ja tam nie widziałam.
W jednym momencie scena finałowej potyczki w ogniu, w deszczu, w deszczu, w wodzie. I nadal widzę, że jednak efekty wizualne jeszcze sobie nie radzą z pokazaniem komputerowo wygenerowanych postaci, które są mokre i jeszcze które są na domiar złego oświetlone ogniem. I dla mnie to wyglądało jak, no powiedzmy to z gry komputerowej rodem z PS3, gdzie jeszcze to wszystko było takie plastikowe.
Ja nie zwróciłam uwagi.
Nie podobało mi się to i nie mogłem po prostu przestać patrzeć na tę scenę, nie ze względu na to, co tam się działo, tylko ze względu na to, jak to źle wyglądało.
Ja nie zwróciłam uwagi, więc jeśli nie siedzicie w tym, nie wiecie czego szukać, jak szukać, jak spoglądać na to, to się nie martwcie, nie zauważycie tego.
Ale ja też w tym nie siedzę i nie wiem, jak na to spoglądać.
Siedzisz i wiesz na co zwracać uwagę, tak? Interesujesz się grami i technologiami takimi.
No grami może tak.
No, więc bardziej się skupiasz na tym. Ja też gram, ale dla mnie to nie ma jakiegoś tam większego znaczenia. Ja nawet w starego God of War'a grałam i byłam zachwycona. No.
No są stare gry, które nadal zachwycają, ale wtedy podchodzisz do tego, że to jest stare.
Mimo grafiki? No, ty się nie zachwycasz starą grafiką. Ty narzekasz na starą grafikę.
Gram w Wiedźmina 3. W ultra starą grę. 7 lat.
No to tamta była starsza, no.
8.
<laughs> Nie wiem, ja polecam, bo bardzo mi się podobało.
<laughs>
Nie nastawiałam się jakoś szczególnie na fabułę, ale ten film mnie kupił, bo efekty wizualne są och, cudowne.
Zgadzam się z tobą, że są filmy, gdzie zwracasz uwagę na wygląd, na to, jakie są efekty specjalne i uważam na tej podstawie, że dużo lepiej wyszłaby samemu kinu rewolucja, w której James Cameron nie nagrywałby przeciętnego filmu fabularnego, jeżeli nie powiedzieć, że ultra słabego, tylko gdyby zrobił film przyrodniczy z obcej planety, opatrzył to tym, czego w tym widowisku brakowało najbardziej, czyli komentarzem Krystyny <clears throat> Czubówny. I byłoby to coś nowatorskiego, bo czegoś takiego jeszcze nie grali. Kiedy miałabyś film przyrodniczy traktujący o zupełnie innej planecie, o zupełnie innym środowisku, pokazujący, co pod jakim kamyczkiem się skrywa. To byłaby dla mnie dużo lepsza uczta dla oczu, aniżeli Avatar 2, który swoją fabułą Po prostu mnie zniesmaczył.
A powiem ci, To może po prostu James Cameron powinien dostać fantastyczne zwierzęta i zrobić je tak, jak przystało na ten film, żeby wyglądał.
Myślę, że fantastycznych zwierząt nikt już nie powinien robić i powinniśmy o tym zapomnieć jak najszybciej. Natomiast no, dla mnie Avatar 2, mimo spektakularnych efektów specjalnych, mimo kilku ciekawych wątków, które zostały tylko rozpoczęte, no to nie jak Titanic, niestety.
Dla mnie nie.
No, zdania są podzielone. Dajcie znać, co wy sądzicie na temat tego filmu. Jeżeli już widzieliście, a jeżeli jeszcze nie widzieliście, to czy zamierzacie? Dla mnie Avatar 1 zdecydowanie górą. Dla ciebie, która część lepsza?
Nie wiem. Chyba na równi, ale chociaż bardziej strzela się raczej na korzyść dwójki przechyla.
O, czyli jeszcze większy podział w domu. Dajcie znać, co wy sądzicie. <laughs> Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć!